Bonjour. Mamy matchę. Welcome back, guys, ja jestem Martyna i dzisiaj witam się z Wami w nowym filmiku. Opowiem Wam trochę o studiowaniu, o moim doświadczeniu studiowania i czy w ogóle warto. Z uwagi na to, że teraz jest rekrutacja na studia, myślę, że komuś to moje gadanie może się przydać i porozmawiamy sobie o różnych kwestiach, czy to o nauce, czy o wyborze kierunku, też o mieszkaniu, bo jeżeli przeprowadzacie się do innego miasta, to jest giga ważne, jak znaleźć dobre, legitne mieszkanie. I też myślę, że fajnym podpunktem, jeżeli chodzi o studiowanie, jest też to, jak w ogóle wykorzystać studia pod takim innym względem niż sama nauka, bo wiadomo, papier papierkiem, ale jednak możemy naprawdę zdobyć fajne doświadczenie, znajomości i po prostu dobrze się też bawić. Jeżeli chodzi o mnie, to ja właśnie skończyłam drugi rok studiów licencjackich, więc został mi rok, no i muszę napisać pracę. Ale myślę, że będzie spoko, jakoś nie stresuję się tym za bardzo teraz. Cieszę się, że już są wakacje, ale też te wakacje moje teraz będą krótsze, bo wyjeżdżam na wymianę. Więcej szczegółów pewnie zdradzę Wam w przyszłości, ale anyway, pierwszą kwestią, jeżeli chodzi o studia, warto się zastanowić, co ja chcę robić albo czego chcę się uczyć. Ja wiem, ja wiem, to jest giga stresujące. Ma się jakoś, nie wiem, 17-18 lat, jak się wybiera kierunek studiów. I czy to jest na całe życie? Not really. Powiem tak, kiedy ja byłam po moich maturach, myślałam, że to jest po prostu najważniejsza decyzja w moim życiu. Ja zrobiłam mega duży research, głównie używałam strony Oto Uczelnie i tam po prostu macie zbiór wszystkich kierunków, jakie są możliwe w różnych miastach, na różnych uczelniach, więc spoko opcja, bo jest to dosyć fajnie posegregowane i też tam są wymagania, jakie musicie mieć przedmioty do tego, co potem możecie robić. W moim przypadku to było tak, że ja mam dosyć interdyscyplinarne zainteresowania, ale tak naprawdę wiedziałam, że chcę coś robić związanego czy to z ekonomią, czy bardziej z biznesem. I też jako, że jestem trochę nerdem, to zwracałam uwagę, czy to jest dobra uczelnia. Jak już wybrałam mój kierunek, który tak bym chciała studiować, to patrzyłam też trochę na rankingi tych uczelni i nie tylko uczelni, ale też kierunków na tych uczelniach, bo czasami jest tak, że z tego co mi wiadomo, to prawo chyba najlepsze jest na UJ-cie, a na przykład inny kierunek może być najlepszy w Polsce gdzieś indziej. Inną kwestią jest też to, czy chcecie studiować w ogóle w Polsce, czy za granicą, ale tutaj raczej skupiamy się na Polsce, bo no teraz jest rekrutacja na polskie uczelnie, a jeżeli jesteście zainteresowani studiowaniem za granicą, no to te rekrutacje tam zaczynają się już nawet czasami rok wcześniej, albo jakoś w grudniu, w lutym, styczeń, coś takiego. Ja w sumie też patrzyłam na sporo takich uczelni za granicą, ale jakoś tak, nie wiem, stwierdziłam, że to chyba jeszcze nie jest ten okres. Tak jak wspomniałam, wyjeżdżam na wymianę za 2 miesiące, więc tak czy tak dopnę swojego studiowania za granicą. Ale anyway, to nie o tym teraz. <laughs> O tym będzie osobny filmik. Więc myślę, że jak wybieracie kierunek, to warto sprawdzić, co możecie po tym robić, czy te przedmioty, które tam są, faktycznie Was interesują. Ja jak sprawdzałam, jakie przedmioty będą na moim kierunku, no to tam na pierwszym semestrze były na przykład podstawy matematyki w biznesie, bla, bla, bla. Myślę sobie, Easy. Podstawy? Bro. I mean, byłam dobra z matematyki, ja pisałam podstawową, więc wiecie, jakby podstawy to podstawy. Ja w ogóle zadaję pytania na tych zajęciach. Prowadzący mi mówi, że to było w liceum. Trochę jestem straumatyzowana tą matematyką, ale dałam radę, słuchajcie. I ja teraz stwierdzam, że jeżeli nauczyłam się tego, to nauczę się wszystkiego i polecam Wam takie podejście. Czasami ta niewiedza, taki trochę surprise, może Was w sumie nawet bardziej rozwinąć, mi się wydaje. Nie bójcie się robić kroku naprzód albo nawet dwóch, ale słuchajcie, takie rzeczy nas kształtują. I później doszła kwestia szukania mieszkania, czyli trochę hell. Rzuciłam się trochę na głęboką wodę i po prostu wyjechałam tam sama. Szukanie mieszkania, nie będąc w tym mieście, może być trochę problematyczne, bo czasami ci właściciele chcą od razu z Wami się spotkać na drugi dzień, jak do nich napiszecie. Te mieszkania też niby dosyć szybko schodzą, szczególnie jak jest taki gorący okres przed studiami, no to wszyscy ich szukają. Gdzie ja polecam szukać? Myślę, że na OLX-ie jest dosyć dużo ofert i całkiem spoko są. Uważałabym na jakieś grupy na Facebooku, tam jest dużo skamów. Jeżeli jakieś ogłoszenie wygląda podejrzliwie, raczej bym nawet nie pisała tam. I ogólnie ja mam dosyć duże doświadczenie, jeżeli chodzi o mieszkanie w Warszawie, o szukanie mieszkań w Warszawie. W przeciągu tych 2 lat przeprowadzałam się 3 razy w Warszawie. Moje pierwsze mieszkanie to był giga fail. Wtedy myślałam, że skoro jadę do dużego miasta, to mogę mieć pokój, że to mi wystarczy. W mieszkaniu były jeszcze 2 inne dziewczyny. To było straszne. Słuchajcie, nie wytrzymałam tam za długo. Ogólnie ten pokój wynajęłam na początku wakacji, no bo właśnie byłam taka zestresowana, że przecież później nie znajdę niczego i co ja zrobię. Ale nie róbcie tak. Jakby na spokojnie znajdziecie coś od października albo od września. Raczej bym nie robiła tak na wariata. Drugi raz. Uczymy się na błędach. I mega szybko awaryjnie znalazłam po prostu kawalerkę i tam sobie przemieszkałam cały pierwszy rok studiów. Już byłam trochę mądrzejsza na drugi raz, jak szukać tego mieszkania, więc też miałam już znajomych w Warszawie, mogłam sobie pojechać powiedzmy na 3 dni do Warszawy, pochodzić po tych mieszkaniach, zobaczyć, jak one wyglądają i tak na spokojnie podjąć decyzję. No i faktycznie udało się, znalazłam naprawdę najlepsze mieszkanie, w jakim mieszkałam w porównaniu do tych 2 pozostałych. Więc myślę, że najważniejsze, na co powinniście zwracać uwagę, czy to jest legitne, na wszystkie jakieś dodatkowe opłaty, bo w ogłoszeniu może być na przykład ok, pokój za 1800 zł, a później jeszcze dochodzą Wam opłaty, nie wiem, 400 zł, czy zależy od czynszu, od prądu i tak dalej. Ważna jest lokalizacja. Jakbyście mieli dojeżdżać 50 minut albo godzinę na uczelnię, nie polecam. W sumie ważnym aspektem jest to, żeby po prostu pokręcić się tak trochę po tej okolicy, jak macie możliwość pojechać tam wcześniej i obejrzeć to mieszkanie, Czy na przykład sąsiedzi są spoko, czy ta okolica jest głośna. Ja na przykład na tym drugim mieszkaniu miałam dosyć słabego sąsiada, był dosyć głośno, też to mieszkanie było od strony ulicy, więc było głośno, ale znalazłam alternatywę i po prostu miałam zatyczki do uszu. I jak też zobaczycie się z tym właścicielem, zobaczcie, czy on jest legitny, czy jest wiarygodny, jak ta umowa wygląda. W ogóle jak podpisywałam pierwsze umowy, to wiecie, ja byłam trochę zielona, jakby czy ona powinna być krótka, czy długa. W ogóle ten język prawniczy jest taki specyficzny. Naprawdę zwracajcie na to uwagę. Teraz w ogóle są, wiecie, czaty GPT i w ogóle myślę, że warto ich się też dopytać, wrzucić po prostu do niego te umowy, jak dostaniecie wcześniej na maila. Też warto poprosić o taką umowę wcześniej na maila. To są takie najważniejsze kwestie, jeżeli chodzi o mieszkanie, bo jednak mieszkacie tam minimum rok przeważnie. To jest ważne, żeby właśnie była dobra lokalizacja, było wam tam przyjemnie, żebyście się czuli dobrze, tak jak w domu. No i nowe mieszkanie to nowe obowiązki. Wszystko, wszystko, wszystko od A do Z musicie zrobić samemu. Ugotować, wynieść śmieci, posprzątać. Czasami trzeba zrobić jakieś administracyjne rzeczy, na przykład wysłać liczniki właścicielowi. Trzeba zrobić zakupy, pranie i tak dalej. W sumie myślę, że fajnym sposobem, żeby się tak trochę na to przygotować, jest zacząć robić te rzeczy wcześniej w domu, jeszcze przed wyprowadzką. Już w sumie w liceum, tak można powiedzieć, że byłam dosyć samodzielna. I też już jak mieszkacie na swoim, to musicie dysponować dobrze budżetem. To zależy, jak się umówicie powiedzmy z rodzicami. Moi rodzice bardzo mi dużo pomagają, ale też pracuję, staram się dosyć mądrze dysponować tym wszystkim. I jeżeli zadacie mi pytanie, czy da się pracować studiując dziennie? Well, da się. Jeżeli nigdy wcześniej nie pracowaliście, to może pierwszy semestr bym sobie odpuściła pracy, ze względu na to, że musicie wdrożyć się właśnie w tę uczelnię, w system nauki i w ogóle system funkcjonowania, bo uczelnia to jest dosyć specyficzne miejsce, na pewno bardziej różni się niż liceum czy technikum. Wiecie, biurokracja, macie te wszystkie usosy, te systemy zapisywania na przedmioty, te punkty, ECTS i tak dalej. Tego na początku jest dużo. Co to jest kolokwium, co to jest zaliczenie, co to jest egzamin. Jest dużo takich terminów, które na początku możecie mieć takie, o co chodzi. Ale spoko. Jakby na pierwszym roku nikt nic nie ogarnia, więc nie będziecie sami. Ale ja tak właśnie zauważyłam po moich znajomych, że dużo osób zaczynało pracować albo od drugiego semestru, albo od drugiego roku. Zależy też od waszej uczelni, od tego, jaki macie rozkład zajęć. Moje zajęcia są jedne po drugich, czyli nie mam jakichś okienek, też mam 2 razy w tygodniu zajęcia, po 3-5 godzin, zależy. No i jeden prawie cały dzień na wykłady. Tak było teraz. Czy chodzić na wykłady? To jest dobre pytanie. Ja Ogólnie chodziłam. Sprawa wygląda tak, że są takie przedmioty, na które naprawdę warto chodzić na wykłady. Czasami albo w ogóle sprawdzają listę obecności, co nie powinno w sumie tak być, ale później mogą Wam doliczyć jakieś punkty za to. Jeżeli wykładowcy widzą, że chodzicie, i polecam sobie zająć stałe miejsce, bo oni pamiętają, naprawdę Was pamiętają, no to później to też jest jakiś plus tam u nich. Na niektórych przedmiotach wykładowcy bardzo często po prostu mówią Wam pytania, jakie będą na zaliczeniu. Znaczy nie tak, że Wam dyktują, <laughs> jakie będą pytania. Jeżeli omawiają jakiś temat, to mówią: tutaj na to zwróćcie uwagę. To pytanie w zasadzie zawsze daję na egzaminie. Ja wtedy, robiąc notatki, po prostu zaznaczam sobie test albo egzamin, biorę w kółeczko i wiem, że prawdopodobnie to pytanie będzie. Czy tak było? Było. Czy zdałam dobrze? Zdałam, <laughs> więc polecam. Ale były też takie przedmioty, na których po prostu przesiedziałam to, robiłam jakieś inne notatki czasami, ale raczej nie polecam przychodzić i grać na telefonie albo coś oglądać na laptopie, bo widziałam takie przypadki. Moim zdaniem to jest trochę bez sensu. Musicie sobie trochę sami wyczuć na początku, jak to wygląda. Też polecam znaleźć sobie znajomych z roku wyżej. Oni Wam bardzo dużo mogą powiedzieć, mogą Wam polecić też prowadzących jakieś ćwiczenia. Osoby starsze na studiach to są kopalnie wiedzy. Polecam. No i jeżeli chodzi o tę pracę, no to tak jak mówiłam, da się pracować, raczej nie na pół etatu, ale to zależy, bo są osoby, które naprawdę dają radę. Jeżeli będziecie pracować powiedzmy w jakiejś agencji albo w jakimś biurze, no to oni raczej nie pracują w weekend, więc przez 5 dni trudno Wam będzie wyrobić te 20 godzin. Ale na przykład ja przez pierwszy rok studiów pracowałam zdalnie, później przez trzeci semestr pracowałam stacjonarnie w Warszawie i później jeszcze zmieniłam pracę, teraz jakby pracuję w innym miejscu i mam dosyć właśnie takie flexible hours, więc jakby było to dla mnie łatwe do pogodzenia. I dużo się mówi o tym, że studia to jest najpiękniejszy czas naszego życia, że naprawdę warto iść nawet dla, like for the plot, że wiecie, dla fabuły <laughs> warto iść na studia, zawsze jakieś imprezy, może jakieś organizacje studenckie, jakieś wyjazdy, no dużo tego jest. Jeżeli chodzi o mnie, to akurat ja z tego pierwszego, czyli z imprez, nie korzystam za bardzo, jakby dosłownie ja nie chodzę do klubów ani nic takiego. Raczej mnie to tak średnio bawi i też mój tryb i styl życia za bardzo do tego nie pasuje. Jak już zaczniecie studia, właśnie na początku roku, na początku semestru, wiele kół naukowych ogłasza powiedzmy rekrutację do nich. Też warto sobie wcześniej sprawdzić na stronie uczelni, na jakichś stronach facebookowych, jakie są w waszym mieście albo na waszej uczelni takie stowarzyszenia, koła naukowe. Fajnie do tego się zapisać, żeby nawet po prostu poznać ludzi. Czy to musi być temat, który Was interesuje? Poniekąd, no bo będą tam działania związane z tymi tematami, ale może też po prostu coś, co słyszycie po raz pierwszy i w sumie myślicie sobie, Spoko. Moim zdaniem studia to jest taki czas, kiedy powinniśmy próbować wielu rzeczy. I naprawdę projekty, jakie się dzieją w takich grupach, w takich kołach, mogą Was wiele nauczyć, czy to pracy zespołowej, czy no właśnie dowiecie się nowych rzeczy w dziedzinie, których Was interesują. Rozwiniecie się powiedzmy tak komunikacyjnie, co jest bardzo ważne, żeby też zawierać głos w jakichś dyskusjach, debatach. To jest wszystko o tym, żeby próbować. O, właśnie. Też podobnie jak w szkole działa coś takiego jak samorząd studencki. Z pierwszego roku jest raczej mało osób, no bo to są też osoby, które dopiero zaczynają, ale znam osoby, które z pierwszego roku już były w samorządzie i wtedy po prostu macie bardzo aktywny udział w życiu uczelni. Organizuje, zależy w jakiej jesteście sekcji, ale możecie organizować jakieś festiwale, jak były na przykład Juwenalia, to też samorząd się tym zajmuje, czy jakieś wyjazdy dla powiedzmy osób, które przyjeżdżają z Erasmusa. Naprawdę jest dużo takich rzeczy, w których możecie się sprawdzić, możecie się rozwinąć. I na studiach też myślę, że warto spróbować jakiegoś wolontariatu, bo wolontariat nam się kojarzy z pomaganiem pieskom. Ale ja na przykład jako wolontariat mam social media manager w jednej fundacji, więc po prostu możecie napisać do jakiejś fundacji, czy jakiejś organizacji, czy powiedzmy potrzebują takiej i takiej osoby, że chętnie pomożecie, chcecie się czegoś nauczyć, to możecie zaoferować od siebie, a tak naprawdę nie trzeba poświęcać na to jakoś bardzo dużo czasu. Pamiętajcie, że to jest wolontariat, to nie jest jak praca. Raczej nie spędzicie na tym 20 <laughs> godzin w tygodniu, tylko 2, 3, zależy. Zależy od charakteru tego wolontariatu. Więc myślę, że najłatwiej nowych znajomych na studiach poznać właśnie przez takie organizacje. Też jak chodzicie na wykłady, to tak naprawdę możecie tam poznać inne osoby, bo wiadomo, wszyscy po prostu siedzą obok siebie. I też chodzi o to, żeby być takim otwartym i inicjować te kontakty. I tak na koniec jeszcze Wam mogę powiedzieć o egzaminach, bo mówi się, że egzaminy na studiach, sesja na studiach to jest taka co półroczna matura. Czy ja się z tym zgadzam? Trochę się z tym zgadzam, ale pod takim względem, że po prostu tego materiału jest tak dużo, że na przykład do jednego przedmiotu musicie przerobić całą jedną grubą albo dwie książki, plus materiały z wykładów, z ćwiczeń. Tego jest naprawdę bardzo dużo. I żeby to wszystko ogarnąć tak na spokojnie, to nie wystarczy Wam 2 tygodnie przed egzaminami. Odsyłam Was do mojego filmiku Moja filozofia uczenia się, gdzie właśnie opowiadam o tym, jak ja się uczę w miarę systematycznie i jak sobie rozkładam tę naukę. Naprawdę przyda się. Więc tutaj nie chcę się za bardzo powtarzać z tego mojego pierwszego filmiku, ale tak, przy egzaminach warto zwrócić uwagę na to, jaki to jest przedmiot, bo z każdego przedmiotu tak naprawdę macie trochę inny system nauki, czy to będą fiszki, czy to po prostu będzie nauka tak z prezentacji, czy może z waszych notatek i też zależy od formy egzaminu, czyli czy to są pytania zamknięte, czy to są pytania otwarte, czy to jest jednokrotny, czy wielokrotny wybór. Czy to jest może egzamin ustny, czy to jest esej. Jest dużo tego. Wykładowcy najczęściej mówią na początku, chodźcie na wykłady, jaką formę ma ten egzamin i już możecie sobie wtedy budować Ten sposób nauki do nauki do egzaminu. I przed egzaminem, jak już powiedzmy przyswoicie tę całą teorię, to naprawdę róbcie sobie pytania testowe. Teraz ChatGPT, tak jak mówiłam, jest mega pomocny, ja też z tego korzystałam, po prostu wklejam mu materiał i on mi robi pytania testowe. Czasami pytanie jest jakoś inaczej sformułowane i wy już nie wiecie, o co chodzi, a znacie teorię, więc to może być takie trochę tricky. No i wiadomo, trzeba zacząć odpowiednio wcześnie i też wtedy zadbać o taki work-life balance, czy właśnie study life balance, anyway, student life balance, można tak to nazwać. Musicie się wysypiać, a nie nauka po 14 godzin dziennie albo więcej przez całą noc, nie polecam przez noc. No, ale tak szczerze, jak Wam mam powiedzieć, przygotujcie się na to, że przed egzaminami na przykład możecie faktycznie siedzieć te 7-8 godzin dziennie i się uczyć. To jest jakby normalne, szczególnie na pierwszym roku, bo nie wiecie, jak to dokładnie wygląda. Jest też taka presja, że tego jest tak dużo, więc naprawdę przy pierwszej sesji myślę, że spędzicie dużo czasu. Nie mówię, że przy tych kolejnych mniej, ale po prostu będziecie już w tym bardziej płynni. Okej, czy to jest wszystko? Czy to jest wszystko, co chciałabym wiedzieć przed pójściem na studia? Chyba powiedziałam wszystko tak naprawdę. Jeżeli macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzu, chętnie odpowiem. Więc ja Wam życzę powodzenia w rekrutacji i w dobrym wyborze. Pamiętajcie też, nie czujcie takiej presji. Kierunek zawsze można zmienić. Wiele osób, które znam, robią teraz całkiem coś innego w życiu, niż studiowały, ale tak naprawdę to doświadczenie i to, czego nauczycie się na studiach, zostanie z Wami przez całe życie. It's not that deep, I promise. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny. Zachęcam do zadawania pytań, lajkowania, subskrybowania. Zapraszam też na mojego Instagrama, TikToka. Odcinki podcastowe też są na Spotify'u. Także trzymajcie się ciepło, przesyłam buziaki. Bye!